Mhm.
Ojeju, zobacz ją.
Próbuję się wspinać. Mhm. Mhm.
No. No. <laughs> No, mądra jest.
Mhm.
Mądra jest. No. Ale musisz tymi łapkami trzymać.
No to niech się chwyci.
To weź jakąś większą gałąź.
Okej. <laughs>
Jakąś grubszą gałązkę weź.
Dawaj, dawaj.
To do cyrku z nią. O. No. I na ziemię. Nie, na ziemię. Wy, wypuść ją.
Czekaj, to ja wypuszczę. Czekaj, wypuszczamy mysz. No, wchodź.
Ona ci nie ugryzie, nie bój się. Wiesz co? Na tym może. No. Do góry. Nie. Wypuść. Wypuszczamy. <laughs> Ale podskoczyła.